Dom, dom, dom!
No.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Nitek, a po drugiej stronie mojego kabla <laughs> stoi Makbeton.
Wiesz co, tak, po pierwsze to już jest 40 raz, który próbuję przejść tę grę. I 30 raz, który... O, kurde, Niemiec na górze.
To nie jest Niemiec, to jest nasz ziomeczek, on nam zaznacza Niemców.
Gdzie? Co ty gadasz?
Tak, bo tutaj jest taka misja. Gramy dzisiaj Sniper Elite 3 w trybie kooperacji w kampanii. Nie gramy przeciwko sobie, bo nie lubimy.
Na poziomie trudności snajper, czyli leszcz, bo na poziomie autentycznym okazało się, że jest za sami.
Jesteśmy, <laughs> że my jesteśmy leszcze. <laughs> No i dzięki temu mamy właśnie, gramy na poziomie Sniper, bo tu mamy nadzieję, że nam coś uda się zagrać w ogóle sensownie.
No trochę, znaczy nie tak bardziej. Zastrzelić.
Dobra, idziesz za mną?
Jakie ładne. Nie, patrzę na czołgi, jakie ładne.
Ładne czołgi?
No, w sensie popsute.
Ui. To chyba jaki klimat jest, cicho, cicho, cicho.
Ale... Niemiec tam jest.
Hans. Albo Gruber. Ja, patrz jak strzelają Gwiezdne Wojny.
Albo...
Piu, piu, piu.
Uważaj. Plesiało! To Angela Merkel. <laughs>
Czekaj. Ja go pójdę i założę mu nóż.
Tak jest. Załóż mu podwójnego Nelsona.
Zrobię mu troszkę tutaj tak kolonoskopię.
Sprzedaj mu z plaszczaka, kurde. Nie. Łoż kurde, bele.
Dobra, on taki trochę zaskoczony jest, że tym faktem, że nie żyje.
Dobra, pożerujmy. Żerujmy na nim troszeczkę. Z.
<laughs> Z jak żeruj.
Tłusty. Pełny... <laughs> Oż kurde, czołg tam jest.
Ale on chyba też nie żyje. A tam też są niemiaszki, poczekaj. Wyciągnę mój monokl.
Niemiaszki.
Ja patrzę przez monokla.
O kurde, też mam przecież tam B.
Yeah, patrz jak chodzą.
O kurczę, jak fajnie, B, patrzcie, jakie tutaj robisz jakieś takie zagięcie masz w ogóle.
Co ty opowiadasz?
A co to za muzyka, kurde, ja pierdzielę. Że to muzyka...
Jaka muzyka?
Takie dramatyczne dźwięki.
Te dramatyczne dźwięki były, jak zaznaczałem przeciwników.
Ja pierdzielę, bo już kurde naprawdę się bałem, że jakiś Niemiec tam mnie gdzieś z tyłu podchodzi.
<laughs>
Zabijamy Niemców teraz, tak?
Nie, nie, tutaj weź ten, jądrami czochraj trochę w piachu. Jak tak poczochrasz, to pójdziemy tutaj do góry i tak zajdziemy ich trochę tak z flanki.
Za dużo dźwięków jest w tej grze, kurde bele.
<laughs> Zjebałeś się?
<laughs> Nie, ale kurde, muszę kupę.
Czekaj, ja też zrobię.
Nie.
<laughs>
Nie, to się... O, patrzcie, dźwięk się pojawił.
Terence and Philip, tak! <laughs>
<laughs> Jest koleś.
Ja wam strzelę im w beczkę i zrobimy tutaj imprezę i zaraz przyjdą wszyscy, poczekaj.
Dobra, przy następnej salwie na 3-4 myk, myk.
O kurczę, widzą mnie! O, kładź się! Dobra, po ptokach, już nas <laughs> widzą wszyscy.
Ej, strzelaj. Czekaj, czekaj, granat.
Nie.
Q, weź granat, F, tu, tamto, lewo, góra. No i pobiegli wszyscy gdzieś, kurde.
<laughs>
No i w pytę. Akurat sobie wybrałem granat teraz.
Nie gadaj, tylko strzelaj, hopie!
Granat!
Yeah, ja już tutaj...
Poszlak trafi, zabiłem sobie granatem.
On ci chciał oddać, bo ty mu rzuciłeś też.
Nie, uderzyłem o gałąź.
To był twój granat, okej.
<laughs> Ty jak chuj, kurde. Czekaj, muszę tutaj uleczyć. Ulecz się.
No bo już nie ma do kogo strzelać przez ciebie, Pało.
No przepraszam bardzo, kto się kurde... O cholera, Niemiec się tam skitrał. Kto wystawia swój łeb, kurde, tak żeby Niemiec zobaczył. Schowaj, że się Nitek, bo się zaraz podziurawią jak sito.
Bo ja chciałem sobie z nimi samojebkę zrobić. Woo! Dobra, pościągani.
Ulecz się, ulecz się, ulecz się. Człowiek jest kompletnie nieprzystosowany do takiego kurde leczenia się apteczką. No człowiek powinien się schować, bo mu zrobiło się czerwono. O cholera, wybiłem temu Niemcowi zęby.
No jak killshot jest, to trzeba się napić.
O, nie wstawaj. Ale
Tak słucham.
na szczęście ten strzał w płuca wyizolowany.
Wyeliminowałem Nebel w ref.
Co jest z tym wyizolowaniem? Nie wiem, wiesz co, zagłuszane została twoja, być może niewątpliwie mądra wypowiedź przez przelatujący samolot, więc mógłbyś powtórzyć?
No i co? Nie, bo teraz będę się głaskał po ramieniu, żeby być...
<laughs>
O! Strzeliłem sobie piątkę w ramię i energii mam teraz aż nadto. Chodź!
Idę.
Jesteśmy bardzo cichymi snajperami, chciałem zauważyć.
Nie, powiem ci, dyskrecja w naszym wykonaniu jest...
<laughs> Na poziomie morza. I jamnik sąsiada jest bardziej dyskretny niż my.
Nie, mojej sąsiadki jamnik. To znaczy nie jamnik, to jest taki kurde kundel zakichany, ale nie wiem o co chodzi z tą babą, ale każdy jej pies kurde jest tak kurwa głośny. Kurde, nie, Jezus, teraz byłem na pizzy dzisiaj, jeszcze mi zrobiła żona teraz obiad, kurde i...
Ja wiem dlaczego, bo byłeś na pizzy bez żony i ona nie wiedziała.
Nie no, wiedziała, byłem z dziećmi. A przy okazji, kurde, zajebista pizzeria, wszystko w porządku. A generalnie jestem osobą, która ma... Nie lubi rzeczy obrzydliwe, które się dzieją wokół niego i one potrafią mu zepsuć w ogóle jedzenie.
Tobie?
No i jem sobie, no wiesz, jak ktoś na przykład, nie wiem, no dłubie w nosie przy mnie, jak ja jem, no to przestaje mi się chcieć jeść wtedy, albo ktoś wspomni, kurde, no mam straszny własny.
Serio? Następnym razem jak pójdziemy na burgera w Kraku, to ci tak <laughs> zrobię, jak będziesz go jadł.
No, zatłukę cię, kurde, tym burgerem wtedy. <laughs> Zważywszy, ile one kosztują. W każdym razie jemy sobie to...
Centuś, centuś.
<laughs> Niemiec!
<laughs> Tam na wieży jest, na wieży jest, na wieży. No. No i co? No i byłeś i...
No i w każdym razie, kurde, no i jem sobie tą pizzę, jest, kurde, reklama jakiegoś płynu na grzybicę, stóp, kurde.
Ale gdzie? W tej pizzy?
Niemiec, Niemiec, kurwa!
Ty Niemiec przyszedł, to strzelaj, strzelaj!
Zabij go, kurde!
A, strzeliłem mu w jajko! <laughs> Haha! Ja...
O, kurde, half-track się tobą wraca.
Co się?
No to mam przejebane.
<laughs> O kurczaki! Half track! <laughs> Dobra, to ty tutaj bądź.
No. Mhm. Nie trzeba mam.
Pokazuj im swoje piękne ciało, a ja spróbuję tutaj coś zrobić, żeby ten half track nie strzelał do nas. Czyli na przykład ucieknę.
Może kamieniami. Kurde.
Ja sapię!
Nie był. O kurwa, granat. Nie.
Yeah, zagłuszony strzał, wyizolowanie, szybki strzał. <laughs> Ale mi kurde.
Poważnie, skóry ta gra jest jak dla tych, dla konsolowców chyba, kurde bele. I dostałeś tutaj pierdyliard rzeczy. Strzelałeś chodząc, z karabinu, który miał krzywą lufę, z zamkniętymi oczami, kurde, i bez pocisku. Gratulacje. Tak, o mój Boże, dzięki.
<laughs> Biorę!
Biorę wszystko.
<laughs>
Później, kurde, nie wiem, pod koniec...
Ej, ale sam jesteś achievement chory, już to ustaliliśmy ostatnio.
Ej, dobra, nie, kurde. I wiesz, znaczy ja wiem, że teraz Sunrise, który jest, kurde, totalnym przeciwnikiem achievementów, mnie skrytykuje, ale no wiesz, no nie wiem, na przykład w przypadku tego cholernego sprinta jest, to jest zajebiste. Kurde, jednak brakuje czegoś, no.
O, czekaj, coś jedzie, jadą Niemki, Niemki jadą, ale znaczy Niemcy.
Kurwa, dostał!
Coś ty strzelił do tego? Ty, pało.
Zapnij się, napierdalaj!
<laughs>
Napierdalaj!
What the fuck? <laughs> Co się dzieje?
Napierdalaj! Rzucaj w nich kamieniami!
A, zginąłem! Ty też! Ty pało! <laughs>
<laughs> Okej, trzeba było rzucić granatem. Wklej tam minę.
Minę, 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 mnie lądowa szybko. Kurde, ale oni mnie zauważą i nie wjadą w to.
Dobra. Nie, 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 nie.
Jaaaa, już widzą mnie! Ty patrz, pojechali. <laughs> O co chodzi?
No, no pewnie, teraz kurwiej to.
Zabiłem dwóch naraz. Aaaa, w pachę mu. O Jezu, tu jest muzyka jak w Predatorze pierwszym w ogóle.
Nie. No, ci.
If it can bleed, we can kill it.
Boż, kurde, dostał tak w gałę, że szkoda gadać. W sensie w oko, nie w... A, nieważne.
<laughs> Zrobiłeś mu gałę?
<laughs> Co to było? <laughs> Sam zrobiłeś gałę, geju. <laughs> Okej, nie zachowujmy się jak gówniarze w Call of Duty.
Nie, nie, nie. To twoja matka zrobiła mu gałę.
Zaczniemy się wyzywać od... No, twoja matka jest tak gruba, że...
<laughs> Jest pi, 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 jak się cofa.
<laughs> Coś tam, coś.
<laughs> Tylko tam trzeba...
A dostałeś nagrodę za to, że udało ci się przemieścić, bo dostałem właśnie, że przemieszczenie udane.
Tak. Tak, jestem najlepszy.
Nie, ta gra jest super, że kurde, powiem ci, że wszystkim informuję, dostajesz za każdym razem prezent. O kurde, Indiana Jones!
Ty nie strzelaj, nie strzelaj! Tutaj do góry chodź wejdź.
Nie strzelam, nie, ale widzisz ten drzwi?
Widzę, widzę.
Nie będę się wypowiadał, jak to się nazywa, bo zaraz jacyś historycy od nas z Geeksem mnie zjebią, że kurde, bo jak mogłeś tak, kurde, to określić, że to z Indiana Jonesa to jest przecież tam i tam i nazywa się tak.
A co to jest? A co to jest? Jak się nazywa?
Nie wiem, Indiana Jones to się nazywa. Jak dla mnie, więc fuck you. Cicho, napierdalaj. Okej, eliminacja z premedytacją.
<laughs> Byłeś spremedytowany. God damn it.
Masz, z premedytacją.
Mein Gott!
Eliminacja ostatni oddech.
Ten...
Eliminacja przez drzwi. Eliminacja przez podziurawienie jak sito. Eliminacja przez
Przez eliminację.
agresję. Mała... O kurde. Eliminacja z premedytacją, z ostatnim oddechem. O kurde, bela stary.
Ostatnim nabojem.
I mało amunicji. I pozbycie coś tam, coś tam.
Jedziesz tu chłopaków za piach, za workami.
Jadę, jadę. O, eliminacja, ostatni oddech.
Strzelaj mu w worki.
Kurde, bela stary, nie wiem, amunicji.
Eliminacja przy wykorzystaniu samolotu.
Eliminacja, o kurde, eliminacja przez dziurę w dupie.
Eliminacja ze skały.
O. <laughs> Nie, no piękna gra.
Eliminacja z eliminacją.
Eliminacja przez...
Eliminuj!
Eliminuj.
Eliminuj! A, zeliminowałem mu udo!
Monster kill. O kurde, strzelają.
Yeah. Yeah!
Gdzie ich widzisz?
Zeliminowałem mu rękę. W środku są. To ja sobie tutaj poczekaj, bo się dotknę w ramię, bo mam mało energii.
Ty, ja też mam mało energii.
Oh, yeah, plus 20 HP.
Czekaj, Q, weź Q, apteczka, F, idzie.
Ja, a ty się tak cały dotykasz.
Okej, stęka, czyli udało się.
<laughs>
Przestań, kurde, Nitek, chory człowieku. Przestań, jak Boga kocham.
Ej, zdobyłem...
Co to byłeś?
Ulepszenie lornetki zdobyłem.
Ja ulepszenie czegoś tam zdobyłem, jakieś miny, że mogę dłuższy sznurek jej podłączyć.
<laughs>
Cały czas coś zdobywasz, cały czas coś dostajesz, ta gra jest zajebista, kurde. To jest jak takie permanentne święta.
Yeah.
Gdzie?
I to są takie fest specnaze, które nie nazywają się specnaze, bo to niepolityczne jest teraz, niepoprawne. Przed nami są.
No, specnaz też jest zły?
A, widzi mnie! A, widzi mnie! Zainteresował się, idzie! Idzie, idzie sprawdzić. Kładź się. Ty, bo tu psy szczek...
Czekaj, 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 oddech się uspokaja. Ja biorę tego po lewej, ja biorę tego po lewej.
A ja po lewej, a ja to ja wezmę tego z żółtym kółkiem. Dobra, no. 3, 4. Yeah! Fest, nie zabiłeś go.
Elita, stabilny, przemieszczony, kurde, stary, dostałem chyba z 50 achievementów, a tego.
Ale go nie zabiłeś! To...
Żałuję, że tego po lewej.
Bo ty żeś zabił tego sprawy!
A, bo mi się mylą kierunki, sorry.
Ty jesteś jak baba.
No. Ej, kurde, jestem mańkutem leworęczny, przepraszam, bo mańkut to jest bardzo złe określenie i też mogę poczuć się urażony.
No, no, no. Jesteś faszysta.
Więc jako osoba leworęczna, tudzież
Minecraft.
grami, tudzież, czekaj,
O, ale mnie skosił tutaj, fest, zrobił mi drugie ucho, trzecie. Ja strzelam niego.
drugą dziurę w dupie ci zrobił.
Yeah. Też dostałem.
A te dźwięki mogliby sobie darować, kurde, znaczy ten dramatyczny dźwięk przejeżdżania palcem po strunie i o kurde, Niemiec.
Co?
O kurde, jak go wyrzuciło. <laughs> Podwójne zabicie, stary, widziałeś to? Podwójne zabicie elita w ogóle.
Jaj, patrzę, w ogóle fajerwerki ci puścili z tej okazji, zobacz!
Patrzcie, fajerwerki, Grawita, fajerwerki jeszcze, patrzcie, kurde, gratulacje, dostałem, oj, kurde, wyjebałem się.
Patrz, jak świętują! Świętują twoją zajebistość!
Nie no, piękna gra, piękna gra. Fajerwerki.
Ameryka, fuck yeah! Yeah.
Łoż, kurde, jeszcze coś wybuchło.
No, kładę minę, kładę minę. Uciekaj! Uciekaj! Ale że się schowało, a tu jeszcze szwaby chodzą! Przepraszam, Niemcy.
Nie Niemcy, tylko naziści, halo.
Na ziole!
O kurde, Niemiec, znaczy nazist. O, nazistę zabiłem.
My jeszcze Mańkut! Przepraszam, leworęczny.
Tutaj.
<laughs> Uciekaj, bo jedzie! Jedzie! Jedzie czołg!
Gdzie jedzie?
Jadą, jadą czołgi.
Gdzieś ty się skitrał. Nie wiem, że ja sobie w tej grze wyłączył dźwięk. A już pieprzyłeś wszystko, kurde?
Aha.
Siwa baba z Radomia.
<laughs> Napoje Zbyszko też. <laughs>
<laughs>
Jedzie, jedzie, jedzie! Uważaj, jedzie, czekaj!
Nie, nie, stary, po prostu tej muzyki to już mi puchną uszy.
<laughs> Siedź tam, nie odzywaj się.
Dramat, kurde.
Jedzie! Jedzie czołg!
Jedzie. Zobaczysz to z bliska, jak on wjedzie na minę. O kurde, jedzie i...
A, i ofiara pułapek martwica przemieszczony, już go zabiłem.
Ty, ale
Znaczy, unieszkodliwiłem.
on dalej działa.
I teraz muszę zestrzelić tutaj w kratkę, mu trzeba w dupę strzelić. O, widzisz, tam jest taki otworek. I musisz tam strzelić. Ej, wyszli mi tutaj. To jest najbardziej emocjonujący pojedynek z czołgiem na świecie. Zabiłem go!
O kurde, zabiłeś czołg.
<laughs> Chłopie, zabiłem czołg!
Jezu, samoloty latają. Ile dostać achievementów? Pierdyliard?
<laughs> Jeszcze mi zlicza!
Zliczę ci. Gdzie są fajerwerki dla tego pana za zniszczenie czołgu?
Czekaj, czekaj, bo wychodzą Niemcy! Niemcy wychodzą z czołgu!
Gdzie z czołgu? O kurde.
Strzelaj do Niemca! Strzelaj do faszysty!
Nie, i Niemcu jest strzał w nerkę, zabójstwo, przemieszczony, przemieść się.
Strzelaj! A, za to, że mają palmy! Palmy obrażają moje uczucia religijne!
Oż kurde, dostał, nie miaszek, strzał w płuca, cholera jest poza zasięgiem, 20 punktów XP, kurde.
Czekaj, kolonoskopia!
Jezus, gdzie, napieprzaj już, kurde, drugi jest, o, Jezus Maria, rany boskie.
Ale dostał! Ja unieszkodliwiłem! A, fajerwerki!
Nie, gol, kurde, Polska w mistrzostwach, orzesz, kurde, wyleciało po...
Tańczę!
<laughs> Widziałeś, ten czołg zniknął.
Czekaj, bo idzie teraz oddział w ogóle! Nie wiadomo skąd przyszedł, ale idzie oddział!
Gdzie, na górę, napierniczaj na górę!
Uważaj! Eliminuj!
Eliminuj łowcy achievementów na górę!
Eliminuj!
Prócz do niemiaszków! Ja wyjdę jeszcze wyżej, żeby... Chodź na górę, chodź na samą górę.
Wejdź!
Patrzcie, tu jest stary, już będziesz mógł.
Będę mógł achievementować!
Nawalimy sobie te achievementy. O kurde, half track jest tam, czy tam half track, czy...
Haha, life.
Half-Life przejechał kurka.
Przemieszczyłem się udami i dostałem achievement po raz kolejny.
Achievement, przemieściłeś się, fantastycznie. Gdzieś pojechał ten.
Magnifico!
Nie no kurde, z tego gościa to jest jak Stevie Wonder, kurde, bele. Cały czas słucham do jego muzyki.
Czekaj, czekaj, bo to przemieszcza się!
To się utrzyma. Aha, nie, bo grałem.
Ja strzał w krocze, chłopie, nie wiem co się stało! Ja wyzwanie Charlie'ego dostałem odblokowane osiągnięcie, chłopie, wszyscy mi tutaj notują i biją brawo, SMS-y od prezydenta!
Ale ja mam nadzieję, że dostanę kurde więcej.
Komorowski SMS-y mi wysyła, że achievement dostałem, że jestem taki zajebisty.
<laughs> Korwin wysyła ci bardzo Korwin.
Korwin mi MMS-a z liściem przysłał.
Oczywiście potępiamy we dwójkę wystąpienie pana prezydenta.
Tak, ale tutaj spadają korwinowskie liście z tego drzewa. O, kurczaki. Chodź.
Będziemy. Gdzie? Chodźmy zepsuć jeszcze i wysadzić powietrze i dostać więcej achievementów.
Kurde, w ogóle za każdą animację wybuchu powinien być achievement. Wybuch silnika, baku, człowieka i wszystkiego.
Wybuch.
I wszystko powinien być jednym wielkim achievementem. Jest!
Oddział Niemców. Super Niemcy idą.
Super Niemcy. Super Deutschland Superman!
Super Niemcy są bardziej faszystowscy niż Angela Merkel. Angela Merkel, nie wiem, czy jest faszystowska. Kurde, nie mogę go trafić. Przemieść się, przemieszczam się, strzelam do tego super Niemca.
Założę się, że jak robili dźwięki do tej gry, to chodzili koło tojtojów i nagrywali, jak wszyscy stękają i potem te oddechy takie.
No, ale powiem ci, mi też tak...
O, przemieściłem uda! Kurwa, no fest dramatyczna muza była.
Gdzie ty jest, kurde? Gdzieś tam polec? Czekaj, muszę na górę. Raz i dwa i...
Ktoś tu był, posprzątał wszystkich Niemców, których pozabijaliśmy. Co to było?
O kurde, dostałem nagrodę, że przemieszczenie mi się udało.
No mówię, że uda przemieściłeś.
Kurde, kiedy dostanę achievementa z przemieszczania się? Oscar Mike 60 razy 100, czy na 100 tam.
No jest! To jest achievement za przemieszczanie się.
Kurde, czyli jest achievement za przemieszczanie się, ta gra jest zbyta.
Jest! 10 na 10!
O kurde, widzę Niemca, widzę Niemca. Ale żeś oberwał, niemiaszku.
Były...
O kurde.
Pa, hopy, jak biegają w tej świątyni z Indiana Jonesa.
Stary strzał, brzuch, awans, kapral, szósty poziom.
Pa, tam się dotyka go! Jaki skubany! Okradał go z zegarka po dziadku.
Jest, wybuch, eliminacja, elita, stabilny, 30 achievement. O kurde, nie, Niemcu.
Fest, ale rykoszetem nie trafiłeś!
Jest, pałem poleciał, panie.
<laughs> Rykoszeciłem.
Kurde, go rzuciło jak szmacianą lalką.
<laughs>
No i, o kurde, nie wiem, co tam jest w środku. Elitarny prawdopodobnie.
A, tam elitarny.
No elitarny, panie, widziałem, że miał czerwone kółko nad sobą.
Rzucę mu tam granata, niech żre.
Nie, kamień, kamień, rzuć kamień, kurde.
Nie, bo ja jestem z winą, nie mogę rzucać kamieni.
Rzuciłeś? Wow, rzuciłeś, ale spadła łóżko.
A, ofiara granatu, elita przemieszczony. Przemieściłem go i dostałem.
Poważnie? Zabiłeś go?
Hmm? Ale jest jeszcze jakiś, bo tam ktoś się drze.
Co? Cześć. Tak, tak, Iber Ales. O kurde, nie wiem, jeszcze nie, ty zły faszysto. Widzę go.
Też go widzę! Ja, zasadziłem mu tutaj w szyję noża.
Dobrze, czyli ci źli żołnierze tej palmowej organizacji.
No, no, palmowcy.
Główny cel osiągnięty.
Mówię, że to jest... Zastąpili te swastyki i teraz obrażają moje uczucia religijne, bo to się odwołuje cały czas do Niedzieli Palmowej i ja jestem obrażony.
No właśnie tak samo moje uczucia religijne są urażane permanentnie przez tą grę.
Czekaj, bo jakieś tutaj super snajpy, a ja, wiesz co, przyniosłem ci prezent. Proszę.
O, stary, cały Niemiec, mój dzięki! O, połóż go tutaj.
Częstuj się! <laughs> Troszkę mu obgryzłem mu trochę paznokcie, ale mięsko zostało.
Ale w pytkę, mój Niemiec! Wezmę sobie go, ja sobie idę z moim Niemcem się pobawić, a ty tam se strzelaj.
Czekaj, ja sobie znajdę swojego, poczekaj tylko, ktoś tu do nas strzela, bo tu jakieś...
Nie, podzielę się swoim Niemcem z tobą.
<laughs>
O, tutaj mam dla ciebie Niemca, masz Niemca, masz tutaj Niemca, a masz, jest twój.
Gdzie jest mój... Gdzie masz... Capture the Niemiec, musimy go zanieść do końca mapy, bo...
O, ten jest jeszcze fajny.
Ale czekaj, bo wziąłem jakiegoś innego, to chyba nie mój.
Masz, ten jest do połowy zepsuty. Trzymaj. Jest taki czerwony do połowy, tu masz Niemca swojego.
Every day I'm shuffling.
O, jeszcze jeden Niemiec. O, masz tutaj Niemca.
Jezus Maria, tyle Niemców w jednym momencie.
Ten jest troszkę popsuty. O, tego delikatnie położył.
O, patrzcie.
Dobra, ale czekaj, zabijmy kogoś.
Hopie, teraz jest zagadka dla widzów. Ile Niemców tutaj leży? <laughs>
Ja widzę jeden, drugi i trzeci.
Ach, te Niemcy.
Mam. Dobra, to co robimy?
No bierz Niemca i w nogi.
<laughs> I pytaj do namiotu. Tam jest 190 metrów mamy przejść, chodź.
Idę.
Chodź, zabijemy sobie kogoś.
No idę. Wziąłem jedzenie.
<laughs> Nie, tam będą świeży Niemcy, zostaw go. Tam się psuje. Rzuć Niemca i chodź z windą.
Rzuciłem. Jestem Nitek, co nie chciał Niemca.
<laughs> Pamiętaj, żebyśmy pod koniec, jak skończysz tą grę, znaczy jak skończymy nagrywać, to żebyś wyedytował wszystkie słowa, kiedy użyliśmy nazwy Niemiec i zmienił je nam ci źli goście, którzy...
O, czekaj! Czekaj, bo Niemiec! Niemiec!
Niemiec, o ty, to jest jakiś super Niemiec, patrzcie, on wygląda jak buka.
Kurwa, ale tak oddycham, chopie, takie mam parcie mam na... <laughs> Buka. Buka.
Człowiek chochoł. Ty, o, żeś kurde, nie no, panie.
O, strzeliłem, ale nie trafiłem. Zepsułem. Zepsułem! Eliminuj!
Znaczy mam co eliminować? Dom, w którym siedzi ten Niemiec?
Nie no, jest tam przecież.
Znaczy ten zły człowiek, który wygląda jak chochoł.
Yeah! Stargałem go, hopie.
Zabiłeś go?
No?
Noż kurde.
Nie, hopie, ucz się, dziwko.
Jak? Shut up. Dobra,
Ich jest tu więcej. Widzisz, jakbyśmy wzięli tego Niemca, to moglibyśmy udawać, że jesteśmy z nimi. I <laughs> że niesiemy Niemców.
Przynieśliśmy wam obiad.
Że jesteśmy...
I...
Ten, wiesz tam, Czerwony Krzyż. Czekaj, przemieściłem się.
Nie, że jesteśmy tutaj, że chcemy pokoju i tutaj dwa nagie Niemcy mamy dla was. <laughs> <laughs> I później byśmy tych Niemców bili w ziemię tak sztrrr. A oni, a wyjdźcie z lasu, nie wyjdziemy z lasu, ci Niemcy są zepsuci. Ale upał straszny na zewnątrz, może wyjdziecie z lasu. No nie, nie, siedźcie tam w tych krzakach. Whatever.
Ej, zepsuła mi się gra.
Mi też.
A, bo tu scenka jest.
A, scenka. O, kurde, pochowałem się.
Zakopaliśmy Niemca. Tak jest, tak się właśnie gra w Sniper Elite 3. Także my będziemy się żegnać, ponieważ Makbeton musi <laughs> umyć Niemca. I zobaczymy się... <laughs> Zobaczymy się następnym razem przy okazji czegoś równie wspaniałego jak Sniper Niemiec 3.
No. Nie no, musimy nagrać te... Nie, musimy do zombiaków strzelać teraz. Jakoś musimy...
A ja! Tak, także będziemy się widzieć przy czymś następnym.
Właśnie, musimy... No.
Pamiętajcie, żeby dać piątkę pod filmikiem, jeśli chcecie więcej. Makbeton, piątkę musisz zrobić, pamiętaj, bo to jest sobie taki mus, piątka.
Czekaj.
Yeah, opie, żeś fapnął ja ino raz! <laughs> Subskrybować i...
Jak Korwin Boniego. <laughs> Taki żarcik na koniec.
<laughs>
<laughs> Ho, ho, ho. Się dowcip udał.
Subskrybujcie, jeśli chcecie być na bieżąco oraz do zobaczenia na gikz.pl, gdzie Makbeton czasami odsłania swoje pięty.
Nie mam jej ostatnio, bo kurde w pracy kurde się okazało, że muszę pracować.
<laughs> Fest. I do zobaczenia następnym razem!
Więc kurde to...
Nitek i Makbeton, luźne gadki, Sniper Elite 3, a nie!
Na razie. No Jezus, please, pa.
Witam was bardzo serdecznie, tom dom dom, z tej strony Oktonitek. Ho, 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 ho. Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj gramy w Octodad. Dead jest kacz opowiadający historię tej przemieninej ośmiornicy, którą pędzą, matki pędzą, fest! Do...